Mikołajki i święta Bożego Narodzenia to czas wręczania sobie podarunków. Na prezenty czekają głównie dzieci. Zapytaliśmy włocławian, czym kierują się, kupując zabawki.
Przede wszystkim jak, co sobie życzą, pytam się.
Bardzo często na cenę, tak? Bo jak mam kupić lalkę za sto osiemdziesiąt dziewięć, a nagle kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć, no to jednak wolę tą za dziewięćdziesiąt dziewięć.
Przy świątecznych zakupach warto pomyśleć, jakie zabawki będą odpowiednie i bezpieczne dla dzieci. Na terenie województwa kujawsko-pomorskiego w trzecim kwartale roku skontrolowano sto trzy rodzaje zabawek, z czego dwadzieścia trzy nie spełniały odpowiednich norm. Zakup zabawki, zwłaszcza dla małych dzieci, nie jest wcale taki prosty.
Muszą mieć one takie wymiary, aby maluch ich nie połknął, nie włożył sobie do ucha czy do nosa. Jeżeli są to zabawki do doświadczeń elektrycznych zawierające nagrzewające się części, to takie zabawki przeznaczone są dla dzieci powyżej ośmiu lat. Jeżeli kupujemy zabawkę służącą do strzelania, to należałoby sprawdzić, czy wystrzeliwane pociski nie uszkodzą oczu, czy zakończone są gumowymi, miękkimi, zasysającymi nakładkami.
Oto jest tygrysek, tra la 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 la.
W przypadku zabawek dźwiękowych należy sprawdzić jej głośność. Zbyt duże natężenie dźwięku może doprowadzić do uszkodzenia słuchu. Zabawki nie służą jedynie do zabawy, ale pełnią w życiu dziecka szczególną funkcję.
Ten pierwszy miś, który, który dziecko właśnie przytula w sytuacji trudności, jakichś napięć emocjonalnych, po, pozwala tą, ten stan emocjonalny rozładować, wyrazić te emocje.
W szale zakupów nie powinno się zapominać o tym, jak naprawdę powinny wyglądać święta.
Zabawki są ważne, ale to, co najważniejsze jest w życiu dzieci, to jest relacja z rodzicem. Wspólne zabawy z dzieckiem, które pozwalają ukształtować prawidłowo osobowość dziecka, wpływają dobrze na stan emocjonalny i przede wszystkim budują wzajemną więź pomiędzy dzieckiem a rodzicem.
Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.